Witajcie kicy. Dzisiaj zajęcia dla dzieciaków. Witamy Was razem z Patrykiem. Cześć Patryk. Pokażemy Wam kilka ćwiczeń. Poprzedzimy to wszystko rozgrzewką i możecie to wykonywać razem w domu ze swoimi rodzicami bądź sami. Więc zaczniemy od rozgrzewki, tak? Na początek Patryk wykona 15 pajacyków. Pamiętajcie, dotykamy do góry, czyli klaszczemy rączkami nad głową i obijamy rączkami o wasze uda. Dobra, Patryk, dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Teraz robimy krążenia ramion do przodu. Bardzo szeroko krążymy ramionami do przodu. Pokaż, Patryk, jak krążymy ramionami. Do przodu, tak. Super. Bardzo szeroko. Tak jest. Do tyłu. Świetnie. Krążymy ramionami. Bardzo dobrze. Tak. I teraz mocno przytulamy sobie rączki do ciała i otwieramy. Przytulamy, otwieramy. Wysoko ręce trzymamy. Wysoko ręce trzymamy. Tak. Bardzo dobrze. Mocno. Tak jest. Ok. Dobra, teraz kładziemy się na trawie, bądź na ziemi, na dywanie, co macie do dyspozycji i robimy sobie 5 ładnych pompek. Patryk, pokaż pompki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy w takim podporze, jak byłeś. Teraz. Tak. Bioderka na dół, pupa na dół. Pupa jeszcze na dół. Super. Tak. I wyskakujemy mocno do góry, tak? Czyli wskakujemy na nóżki, tak jak do padnij powstań. Hop i do góry. I robimy padnij powstań. Hop. Dwa. Dobrze. Trzy. Mocny wyskok do góry, rączki do góry. 4. 5. Spróbujemy zrobić 10. Dawaj, Patryk. 6. 7. Dobrze. 8. Pięknie. 9 i 10. Super. Tak jest. Teraz łapiemy się za bioderka. Tu. Stajemy w lekkim rozkroku i robimy krążenia. Najpierw w prawą stronę. Cały czas nasze nóżki są na ziemi. Super, obszerne krążenia w prawą stronę. Bardzo dobrze. Trzymamy się cały czas za bioderka. I w lewą stronę. Super.
Tak jest, bardzo dobrze. I rozgrzewkę skończymy jeszcze. Jeszcze raz powtórzymy sobie pajacyki. Zrobimy 15 pajacyków na koniec rozgrzewki. Ok, startujemy. 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Super. Rozgrzewkę mamy za sobą. Teraz <clears throat> przerobimy sobie parę ruchów zwierząt, czyli Animal Flow. Wprowadzimy do naszych zabaw to, co robimy na zajęciach. Ci, którzy nie wiedzą, to pokażemy. Parę zwierzątek, które widzimy w codziennym życiu. Patryk właśnie zaprezentuje, jak powinno się prawidłowo wykonywać to ćwiczenie. Zaczniemy sobie od żabki. Tak. I tak, robimy przysiad. Przysiad niziutko. Patryk, zejdź na dół. Rączki są w środku. I skaczemy maksymalnie jak najwyżej, jak najdalej i na dół. Hop, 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 hop. Super. I wracamy z powrotem. Hop, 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 hop. Rączki cały czas są w środku. I hop. Super. Teraz będzie zwierzątko, może i nie zwierzątko, robak, tak? Patryk, pokaż, jak robi robak. Tak? Nogi ugięte w kolanach i robak idzie mocno na boki. Tak jest. I wracamy z powrotem. Super. Wracamy. Robak idzie tak, na lewo, na prawo. Świetnie. Ok. Teraz trzecie zwierzątko to będzie małpka. Czyli ustawiamy się na bok, bokiem. Tak. Schodzimy na dół i przechodzimy bokiem. Od lewa noga. Hop. Tak jest. Nie skaczemy, nie wstajemy, nie wstajemy, nie wstajemy. Nie wstajemy. Patryk cały czas prawa noga, lewa noga. Nie krzyżujemy nóg z tyłu. Zejdź nisko do przysiadu. Zejdź nisko do przysiadu. Ekstra. Super. Dobrze. Teraz kładziemy się na plecy i robimy raka. Obracamy się tyłem. Wysoko pupa do góry. Wysoko pupa do góry. I idziemy rakiem. Super. Wysoko pupa do góry. Tak. I wracamy z powrotem. Wracamy z powrotem. Wysoko pupa do góry. Jeszcze, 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 jeszcze. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Trzymamy, trzymamy. Trzymamy, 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 trzymamy. Pięknie, bardzo dobrze. I ostatnie zwierzątko, jakie mamy na dzisiaj, to jest lew. Czyli idziemy do podporu przodem. Nóżki są z tyłu mocno wyprostowane i idziemy na paluszkach do przodu. Super. Bardzo dobrze. Wysoko na paluszkach. Tak jest.